Drodzy Państwo, od lat obserwujemy jakby coraz niższy poziom wiedzy historycznej w Polsce i można wymienić przyczyny tej sytuacji. I można powiedzieć, że dla, i można powiedzieć, dlaczego w ciągu tych ostatnich lat mamy tu do czynienia z wyraźnym regresem. Projekty rządu, rządu Prawa i Sprawiedliwości sprzed czterech lat, takie projekty jak obchody Świąt Narodowych, przypomnę defiladę w Dniu Wojska Polskiego, która była przez młodych ludzi obserwowana z zachwytem. Przypomnę projekt Muzeum Kresów, który właściwie już był w trakcie realizacji, czy Muzeum Ziem Zachodnich, projekty później odrzucone. Przypomnę pomysł budowy Muzeum drugiej Wojny Światowej, który Platforma Obywatelska wykoślawiła, zastępując go projektem muzeum, które ma przedstawić europejski punkt widzenia na drugą wojnę światową, podczas gdy my przede wszystkim powinniśmy pokazywać polski punkt widzenia. No wreszcie wszystko to, co nastąpiło w szkole, to znaczy zredukowanie nauczania historii, szczególnie historii najnowszej w szkołach średnich, to wszystko sprawia, że młodzi ludzie coraz mniej wiedzą o historii, a społeczeństwo, które nie dostaje tej wiedzy w postaci na przykład programów telewizyjnych, filmów fabularnych czy literatury popularnej poświęconej najnowszej historii, no powoli traci swoje poczucie tożsamości, swoje poczucie zakorzenienia w tym miejscu, w którym żyjemy, w tym miejscu, w którym od pokoleń trwa Polska.
Polska potrzebuje naszych głosów.